Witajcie jeszcze raz na momencik. <clears throat> Po puszczeniu pierwszej części i pierwszych zapytaniach robię małą dogrywkę. Jeśli chodzi o ten temat zapominania i jedzonka, to jest to dużo szerszy temat. Jest jeszcze dosyć tajemnicza sprawa takiego izotopu potas czterdzieści, który się też z tą tematyką wiąże, albowiem część jedzonka jest tak zrobiona, żeby wycinać pamięć, a część jedzonka jest tak zrobiona, żeby nasze D N A tak funkcjonowało, żeśmy dosyć króciutko żyli, te biblijne osiemdziesiąt sto dwadzieścia lat. Nie mogłem odszukać w moich notatkach, kiedyś wczyta-, wczytałem się w to. Potas czterdzieści, ten izotop, był badany u zwykłych zjadaczy chleba, u osób oświeconych, przebudzonych, u osób, które żyły troszeczkę dłużej z racji swoich praktyk jogicznych i okazało się, że ten poziom potasu czterdzieści jest diametralnie różny, zwiększa się w miarę zmniejszania świadomości. Może jeśli ktoś z Was, którzy teraz oglądają tą króciutką dogrywkę, ten aneksik, ma gdzieś materiały, to niech się podzieli z tym, czy to w komentarzach jakieś linki da, <clears throat> bo jest to bardzo ciekawa rzecz. Zauważcie, że banan jest tak samo dostępny, to jest tylko jeden z przykładów, tak samo dostępny na planecie jak zboża, jak ryż, jak ziemniaczki, jak pomidorki. I tak jak powiedziałem, my jesteśmy wielowątkowo strzyżeni. Temat naprawdę jest ciekawy i wart drążenia. Jesteś tym, co jesz, prawda? To jeśli chodzi o taki pierwszy rzut, no jak tam funkcjonują narządy, no ale tu okazuje się, że to jeszcze oddziałuje dobrze na pamięć. Pomijam też stany depresyjne. No zobaczcie, no większość społeczeństwa jedzie na psychotropach. Większość społeczeństwa jedzie na psychotropach. To też jest związane z niewłaściwą gospodarką hormonalną i z tym, czym są ludzie szprycowani, a ludzie w pierwszej kolejności są szprycowani jedzonkiem. Także temat jest rozwojowy, pewno można było kilka odcinków nakręcić. Jeśli chodzi jeszcze o normobarię, ja osobiście mogę jeszcze polecić, że można stosować przed, po, w trakcie.
Niacynę. Jeszcze raz Wam dam teraz pod aneksem link. Profesor Frydrychowicz dobrze tłumaczy, czym jest niacyna. Jakiś Wam to już puszczałem, ale jeśli chodzi o regenerację mózgu, bo on jest najbardziej narażony, fale elektromagnetyczne, czy to G pięć, czy nie G pięć, Wi-Fi, Bluetoothy i tak dalej. Silne pola, no bo elektryczność jest domeną taką codzienną w tej cywilizacji dwudziestego pierwszego wieku, więc jak regenerować ten mózg? No, niacyna i komora na pewno by bardzo pomogły. Jeszcze stosuję, stosuję olejki C B D. <clears throat> Plusem komór jest, i to jest ważna uwaga, ja o tym nie powiedziałem za pierwszym razem, jak chodzicie do komór, to sprawdzajcie, czy tam jest oferowana non-stop woda redox. To jest taka woda zrównoważona, ona ani nie rozgrzewa, ani nie schładza, odpowiednie P H, bo to wtedy naprawdę macie wrażenie, że trafiliście jak do myjni samochodowej. Prawda? Odpowiednie warunki ciśnieniowe, odpowiednie warunki gazowe i wtedy możemy też tą specjalną wodą zrównoważoną wypłukiwać różnego rodzaju nieprzyjemne rzeczy z organizmu. Także, bo spotkałem się z tym, że nie wszystkie komory jak gdyby oferują tą wodę, a powinny. Zgodnie z założeniem doktora Pokrywki, ona powinna być, ta woda redox powinna być wszędzie, więc tam, gdzie chodzicie, pytajcie się, czy woda redox jest cały czas. Tak, przy takiej buteleczkę sobie, taki literek, czy pół literka wypić w trakcie dwugodzinnej sesji. To spotęguje jak gdyby dobroczynne efekty działania komory normobarycznej. To tyle z takiego szybkiego dogrania, bo umknęły te rzeczy, tutaj ludzie też pytali. Jedzonko, woda redox, niacyna. Aha, jeszcze Wam dałem, tam jeśli chodzi o te zapominajki, taki kanał, link do Ewaronu. Są ludzie, którzy tam próbują rozkminić, wiecie, płaska ziemia wklęsła, wypukła, owalna. Oni na zasadzie, że no wiedzą, że dzwonią, tylko jeszcze nie wiedzą, w którym kościele. Bardzo tam ciekawie prze-, przecierają szlaki od dłuższego czasu na ekranie YouTube'owym, jeśli chodzi o przywrócenie tej pamięci, o załapanie, że coś się nie zgadza. Ja się tam nie ze wszystkimi rzeczami zgadzam na tym kanale, co jest. Część poszło jak gdyby nie, nie tym torem, taka ślepa uliczka, ale dużo ciekawych rzeczy chłopaki odkryli i dlatego też rzuciłem ten kanał dotyczący zapominania, prawda? Czegoś nie pamiętamy, z resetem. I to było tak niedawno i nie pamiętamy tego.
Zauważcie, że też jakiś szok dla Polaków jest, że uczyli się na przykład za P R L-u z podręczników tego, a teraz wychodzi na jaw, że było zupełnie inaczej. Było troszeczkę inaczej na Westerplatte, inaczej było na, na zachodzie, inaczej na wschodzie i zupełnie inne rzeczy wychodzą na jaw niż te, które były nam wtłaczane. Nastąpiła następna korekta historii. To się tak będzie cały czas, cały czas działo. Także to tyle słowem takiego krótkiego dopowiedzenia, co umknęło za pierwszym razem. Do miłego, do odcinka sześćdziesiątego piątego, do następnego. Trzymajcie się, spokój z wami.